Branżowe Centrum Umiejętności związane z przemysłem petrochemicznym to jest jedno z 50 pierwszych takich branżowych centrów, które obecnie są uruchamiane w całej Polsce. W sumie tych centrów branżowych ma być 127. To są miejsca, w których będzie się kształcić zarówno młodzież, która chodzi do szkół technicznych różnego rodzaju, jak i również osoby dorosłe, które będą podnosić swoje kwalifikacje. Branżowe Centrum Umiejętności mamy dzięki projektowi KPO, czyli Krajowego Planu Odbudowy, i muszę powiedzieć, że dzięki temu, że udało się go uruchomić, mamy szansę na tego typu centra wydać ponad 1 400 000 000 złotych. To jest duże przedsięwzięcie, które bardzo silnie wzmocni kształcenie zawodowe. I chciałam powiedzieć jedną rzecz. Dla mnie jest bardzo ważne, że młodzi ludzie coraz chętniej wybierają szkoły branżowe, wybierają szkoły technika, szkoły branżowe, dlatego że to znaczy, że rośnie nam całe pokolenie zawodowców, tak potrzebnych na rynku pracy. A chyba dla wszystkich jest oczywiste, że tutaj w Płocku ten przemysł petrochemiczny jest szczególnie, szczególnie ważny, ale on jest w ogóle ważny ze względu na nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo surowcowe, ale bezpieczeństwo również żywnościowe, bo przypomnijmy, że przemysł petrochemiczny to są również nawozy.
Centrum będzie kolejnym ważnym elementem w procesie kształcenia osób, które pracują w Orlenie, jak również osób, które mogą się starać o pracę. Będzie uzupełnieniem wiedzy technicznej, której jest coraz mniej wśród osób, które kandydują do pracy.
Dlaczego Orlen angażuje się w tego typu przedsięwzięcia?
Dlatego że Orlen poszukuje pracowników wykwalifikowanych z odpowiednią wiedzą i chce również dokształcać swoich pracowników, żeby w jak najlepszym stopniu i w najbardziej sposób odpowiedzialny pracowali na instalacjach, które są trudne technicznie.
Pani minister, był taki okres, że stawiano na szkoły ogólnokształcące, na licea. Mam wrażenie, że to spowodowało właśnie ten brak osób stricte zawodowych, branżowych. Czy właśnie w tym celu takie centra, takie placówki jak ta powstają?
Rzeczywiście mieliśmy taki okres takiego bardzo silnego boomu na wykształcenie wyższe, bardzo często humanistyczne. Natomiast ostatnio uczniowie chyba zrozumieli, że zarówno pewna i dobrze płatna praca, jak i również przyszłość jest w zawodach technicznych. I ci uczniowie, przypomnę, którzy kończą technika, nie mają zamkniętej drogi do tego, żeby potem zdobywać wyższe wykształcenie, również często techniczne, ale oni już mają fach w ręku. Już po 5 latach edukacji mają dwie kwalifikacje, mają umiejętności, które powodują, że są rozchwytywani na rynku pracy. Jak ja rozmawiam często z uczniami różnych techników, to oni mówią, że oni już w czwartej, piątej klasie właściwie mogliby wejść na rynek pracy, ponieważ już wtedy szukają ich pracodawcy.
Staramy się, żeby ta nauka była też jak najbardziej praktyczna, żeby i właśnie takie centra jak to umożliwiają, że ta nauka jest maksymalnie praktyczna, że możemy realizować kształcenie dualne, że możemy realizować kształcenie bardzo praktyczne i temu służą branżowe centra umiejętności.
W jaki sposób dobierane były miejscowości, w których te branżowe centra powstają?
To nie my dobieraliśmy, tylko raczej zgłaszały się miasta, powiaty, zgłaszały się samorządy, które mówiły, że mamy bardzo dobre na przykład technikum, chcielibyśmy mieć w tym samym kierunku branżowe centrum umiejętności, musi być współpraca też z takim czynnikiem społecznym, to są różne fundacje, stowarzyszenia. I dzięki temu powstawała cała mapa 127 takich branżowych centrów umiejętności, które w najbliższym czasie albo już są otwarte, albo będą otwierane.
Miała Pani okazję już zwiedzić część budynku. Jak ocenia Pani wyposażenie tego branżowego centrum w Płocku?
Przepiękny budynek, przepiękne wyposażenie. Widać, że tu młodzież się będzie bardzo dobrze uczyć. Warunki są wspaniałe, dostosowane też dla osób z niepełnosprawnościami. To pokazuje, że to branżowe Centrum Umiejętności jest przyszłością polskiej edukacji.
Panie dyrektorze, dzisiaj ważna uroczystość, otwarcie Branżowego Centrum Umiejętności. Na czym polegać będzie nauka w centrum?
Branżowe Centrum Umiejętności ma być taką przestrzenią, gdzie naukę, edukację będziemy integrować z biznesem, z przemysłem. Ma być to miejsce, gdzie potrzeby biznesu będą realizowane w postaci szkoleń, kursów, kwalifikacji dla osób, które chcą zmieniać swoje wykształcenie, chcą się przekwalifikować, przebranżowić. Będziemy prowadzić 30, 45 i 120-godzinne szkolenia, zarówno stacjonarne, praktyczne, jak i całkowicie zdalnie. Już teraz bardzo gorąco zapraszam.
Jakie będą to przedmioty?
Będziemy uczyć przede wszystkim pod przemysł petrochemiczny, ponieważ to BCU w dziedzinie przemysł petrochemiczny. Mamy 120-godzinną kwalifikację operator systemów wodorowych. Mamy 30- i 45-godzinne szkolenia i kursy z metod rozdziału stosowanych w przemyśle chemicznym i petrochemicznym. Jest to destylacja, ekstrakcja, absorpcja. Mamy 30-godzinne szkolenia z obsługi eksploatacji pomp, sprężarek, z rodzajów uszczelnień stosowanych w przemyśle petrochemicznym i kolejne w miarę funkcjonowania BCU będą kolejne tematy pojawiać się.
Są to bardzo specjalistyczne szkolenia. Skąd kadra?
Kadra bardzo wykwalifikowana, będą to albo pracownicy uczelni wyższych, pracownicy naukowi, albo doświadczeni wieloletni pracownicy zakładów produkcyjnych. O tą część merytoryczną dba nasz partner, czyli Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Przemysłu Chemicznego.